Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek Smite'a. Gramy potyczkę, jest 30 sekunda, więc widzę, że sytuacja wcale nie jest taka najgorsza, ale wywaliło mnie podczas wczytywania z gry, więc myślałem, że będzie naprawdę słabo, bo się mocno spóźni i tak dalej, ale widzę, że tu dopiero 30 sekund na liczniku, także okej, w porządku, już mamy Geba. Po mojej stronie Wulkan i Hui, ja oczywiście gram Sun Wukongiem, znaczy oczywiście, nie wiem czy oczywiście, ale gram Sun Wukongiem, w każdym razie po drugiej stronie Geb, Meduza oraz Ra. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, zobaczymy, jak się tutaj sytuacja będzie rozwijała, oczywiście, jak zawsze. Jeżeli chodzi o Sun Wukonga, to mam na nim chyba dziewiątą, nie reputację, tylko jak to się nazywało? No, teoretycznie można by szarżować, spróbujemy. Aj, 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 nie trafiłem zupełnie. O, może się uda. Tak, udało się, świetnie. Pomocy? Nie, może i nie. O kurde, co tu się wyrabia? Blokujmy go. No przeżył, skubany. Ale ładnie go obiliśmy. <clears throat> No ogólnie dobra robota drużyny, naprawdę. Okej, właśnie, jeżeli chodzi o Sun Wukonga, bo nie dokończyłem myśli. Ostrożnie, ostrożnie tam. Ostrożnie, ostrożnie. Dobra, niech oni się cofną. Ja tutaj spróbuję jakoś pobronić, bo chyba mam teraz zwiększoną regenerację dzięki temu, że mam mało HP. Czy regenerację many, czy tam ochronę, nie wiem, nawet nie wiem, co mi daje tutaj pasywka. Nie pamiętam dokładnie, co daje ta pasywka na Sun Wukongu, ale coś się odpala w każdym razie, jak jest mało HP. Więc spróbujemy tutaj przez chwilę pobronić. Nie zadało mi to zbyt wielu obrażeń, a Ra oczywiście zmarnował manę. No nie jest dobrze. Chociaż bardzo ładnie, bardzo ładnie. Patrzcie na to, co tu się wyrabia po prostu, ja nie wiem. Co tu się wyrabia? Kurczę, no spowolni mnie dziad. No jest do zabicia, ale to jest ryzykowne. Ostrożnie, kurczę, ostrożnie. O, nie wierzę, co tu się stało?
Dobra, no muszę się wycofać, ale akcja za akcją po prostu i to naprawdę niezłe zabójstwa tu wchodzą. Od ściany zabił. Bardzo dobrze, mam 5-0 w tym momencie, więc przypuszczam, że ta rozgrywka skończy się naprawdę bardzo szybko. Ale zobaczymy, jeszcze nie mówmy hop oczywiście, póki nie podskoczymy. Czy dawać ochronę, czy dawać jakąś siłę? Ochrona fizyczna, czy ochrona fizyczna jest mi jakoś super potrzebna? Nie wiem, powiem szczerze, nie wiem. Mana by się oczywiście przydała. Nie wiem, co się bierze kompletnie na Sun Wukongu, naprawdę. Właśnie nie skończyłem myśli, jak zawsze zresztą. Dobra, czekajcie, no weźmiemy a to. Zdrowie, ochrona fizyczna, aura, leczenie. No. Zmniejszona. Dobra, to Ra będzie troszkę słabiej leczył. Może być, okej, lecimy. Właśnie, jeżeli chodzi o Sun Wukonga, mam na nim bardzo wysoki poziom, jeżeli chodzi o tych worshipersów. Fej, nie wiem, nie pamiętam jak to się nazywa po naszemu, w każdym razie. Wszystko za sprawą faktu, że jak zaczynałem grę, to były chyba tylko 3 postacie dostępne za darmo. Ja szybko kupiłem Fenrira, ale zanim w ogóle kupiłem tego Fenrira, to no oczywiście grałem Sun Wukongiem, bo był jedną z darmowych postaci. Także dlatego właśnie mam na nim tak spory poziom, ale to wcale nie znaczy, że umiem nim jakoś super grać. <laughs> Wiadomo. Dobra, wyczyszczona linia, bardzo ładnie. No co, oni jeszcze próbują coś? A, okej. Oj, niedobrze, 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 niedobrze. Bardzo niedobrze. Wycofam się. No tutaj nas porobili w tym momencie. Nie trafiłem zupełnie tą trójką, powiem szczerze. A i Geb strasznie wbija na plecy i to jest dosyć mocno uciążliwe, powiem szczerze. No właśnie, a propos Geba. Pomocy, pomocy. Oj, niedobrze się dzieje, niedobrze. Dobra, no wybroniliśmy jakoś, ale straty są spore. <clears throat> Straty spore. Ostrożnie, bez szarżowania, panowie. Aj, uciekła. Nie, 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 nie. Nie szarżuj aż tak, panie. Ojej, niedobrze. Uciekam, muszę uciekać, przykro mi. Wulkan zginął, więc no troszeczkę przesadzamy z tym szarżowaniem, wydaje mi się. Bardzo dobry początek, ale teraz no coraz gorzej, coraz słabiej wygląda sytuacja. No i żeby mi tam nie zginął. No musimy pobronić na razie, po prostu musimy pobronić. O, niedobrze. O, co tu się zdarzyło? Ach, szanie. Po prostu... <laughs> Kurczę, ja zginę. Nie, no nie zginę jednak. Geb zginął. Co tu się dzieje? Co tu się odwala po prostu w tej rozgrywce? To jest niewiarygodne.
Nie wierzę. Każdy gra tak agresywnie i tak ryzykownie. Dobra, okej, no może niepotrzebnie wziąłem trójkę, ale nic, musimy się wycofać. Musimy się koniecznie wycofać. Kupię ten pancerz do końca i wezmę chyba... A wezmę to. Zobaczymy, czy to się przyda do czegokolwiek. Weźmiemy to. No i kupię miksturki. One się mogą przydać wbrew pozorom. No, a, tylko że ktoś pisał, że zamiast miksturek bardziej się opłaca. No nie walczcie, nie, ich jest trzech, was jest dwóch. Że bardziej się opłaca kupować te takie większe. No cóż. Okej, ale patrzcie, jak agresywnie po obu stronach. Oni zginęli 8 razy i w dalszym ciągu bardzo agresywnie to wszystko rozgrywają. Okej. No niedobrze, niedobrze. No, nie było wyjścia, nie było wyjścia. Znowu Geb wbija w naszą strefę kontroli. Aj. Ciężka sprawa. Co? Ależ pozamiatał. No stracimy tą wieżę, naprawdę, mimo wszystko. O nie, o nie. Nie przeżyję. No. Ulta na mnie użył, tyle dobrego, ale niestety. Dobra, no musimy troszkę to uspokoić, bo naprawdę jest strasznie chaotyczna rozgrywka. Ciężko się połapać, co tu się dzieje. No Geb wbija z pleców, wpada pod wieżę, dostaje obrażeń za pół życia. Po prostu nie wiem. Dobra, lecimy. Użyję tego w sumie. Ale dostaliśmy baty tak czy inaczej. No teoretycznie w złocie mają przewagę zdecydowanie. No i chuj znowu sam biegnie gdzieś na pałę. No zaraz trzeba wardy stawiać w ogóle, bo ja o tym kompletnie zapomniałem. Okej, lecimy, lecimy. O. No nie. Uciekaj, uciekaj. Uciekaj, no! Po co on się jeszcze obraca? Nie ma życia, jeszcze się obraca, no. Ja nie wiem. Oj, wycofaj się, ja to pobronię. Naprawdę, ja to pobronię.
Zaraz jeszcze pójdę, sprawdzę, czy przypadkiem Fire Gianta nie robią. To jest Demon King w tym momencie. Dobra, nie robią, okej. Więc bezpieczna sytuacja. W miarę. Ale jak się sytuacja odwróciła w ogóle. Mieliśmy 5-0, jeżeli chodzi o fragi. No, ale strasznie, kurczę, agresywnie grają ci moi towarzysze i giną niemiłosiernie często. No, to się czasami sprawdza, to się czasami opłaca. No i patrzcie na to, co się teraz dzieje. O nie. Dobra. Uciekajcie. Naprawdę. Zwiewaj, zwiewaj, zwiewaj. Ja dam radę. Uciekaj, no nie obracaj się, co za gość. Dobra, udało się. I o to chodzi. Wyciągnęliśmy jednego, jesteśmy mocno bici, nie ma sensu kontynuować tego starcia. Więc po prostu się cofnęliśmy i to wszystko, nie? My spokojnie możemy tego Ra teraz ubić. A nie, nie, nie możemy. No, ja prawdopodobnie tego nie przeżyję. Okej, jednak przeżyłem. Idę im pomóc. Pięknie. Elegancko. <clears throat> W sumie mogłem tego fraga im nie zabierać, ale z drugiej strony jakby Geb jakimś cudem uciekł, no to jednak chyba nie warto było ryzykować. Weźmiemy sobie to, no i troszeczkę też pójdziemy jeszcze pod damage, weźmiemy sobie to. No i lecimy, chyba możemy. Trochę długi jest cooldown na tej trójce, więc... Właśnie, więc trzeba by coś z tym zrobić, pomyślimy jeszcze. Okej, no fajnie byłoby przepchnąć tą wieżyczkę, ale no w tym momencie sytuacja jest dosyć ciężka. Oj. Co tu się stało w ogóle? Dostał z tego ultimate'a. Aj, niedobrze. Dobra, trzeba pomóc towarzyszowi. Cofnijmy się, cofnijmy się, jestem obity. Troszeczkę się obawiam, że tego nie przeżyję po prostu.
Mocno się teraz podleczyli w sumie. Okej, ładnie. O nie, zginę. No nie miałem już jak się uratować. Coś potrzebuję wziąć do ochrony jednak. Weźmiemy coś do ochrony. Niewątpliwie się przyda. No przeżyjcie jeszcze chwilę. 20 sekund i wracam. O kurde, <laughs> niedobrze. Nie wygląda dobrze, naprawdę. Chociaż kto wie. Patrzcie na Ra. Ile tego HP mu zostało? Obstawiajcie w komentarzach. 10, 20, może 5? <laughs> Dobra, już wracam. Może spróbuję jakoś zgankować. Mogę ulepszyć Warda. O, ładnie, Meduza zginie. Nie, przeżyła. Zginie? Zginie, świetnie. Bardzo dobra robota. Weźmiemy czerwone może, co? O nie. Co? <laughs> To będzie bitwa, kurczę. No chyba mnie pokona. No przynajmniej nie wziął czerwonego. Jedziemy, a co? Tylko boję się, żeby mi ktoś na plecy nie wbił. Nie, nie chciałem complete napisać. No nie, nie, nie uda się. Okej, udało się. Uciekamy. <laughs> Okej. Tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. O nie. Pięknie. O nie. O, co tu się dzieje, naprawdę. No niestety chuj zginął. Patrzcie na to. Dobra, no muszę się wyleczyć i wziąć tą ochronę.
A good item to have.
Good item to have, oczywiście. Okej. Okej, zaraz wróci wulkan. Nie, <laughs> bez takich, panie, co pan.
Okej. Ja nie wiem, czy oni nie robią Fire Gianta, trzeba to sprawdzić oczywiście. No tyle dobrego, że udało się złapać czerwone. I postawimy tutaj warda na wszelki wypadek. Nigdy nie wiadomo. W dalszym ciągu mamy przewagę we fragach, ale mamy zdecydowanie nie przewagę w... Okej, robił Fire Gianta. O nie.